Cześć, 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 witajcie moi drodzy w najnowszym odcinku. Zobaczcie, ile ja dzisiaj mam zdrapek. Normalnie multum, super linie, czas na premię, pisanka, szczęśliwe linie, ekstra pensja, owocowa eksplozja, plaster miodu, pensja, miętowa kasa, kasa wpada, koniczyna, monej, czas na kasę, uśmiechnij się, normalnie tyle zdrapek. Nie wiem jaki wkład, nie będę liczył, zaczniemy od tych maluchów. Ważne, żeby coś tutaj się zwróciło i musimy tutaj znaleźć, co musimy znaleźć? Trzy identyczne symbole, <laughs> trzy identyczne symbole. Jak ja dawno nie drapałem takich zdrapek. I mamy cytrynę, mamy palmę, mamy drugą cytrynę, zobaczcie, klapek, druga palma i cytryna. I mamy wygraną, a cytryna nam daje złotówkę, cytryna, oj, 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 złotówkę nam daje cytryna, trochę tu już nabrudziłem. Następna zdrapka, czas na kasę i tu szukamy trzech identycznych kwot. I mamy 10 zł, żebyście coś widzieli. 10 zł, no nie, no nie, nie żartujcie, że będzie 10 zł w zdrapce za złotówce. Złotówka, drugi raz 5 zł i złotówka, no nie, no to już to szaleństwo by było, 10 zł w zdrapce za złotówce. I tutaj tak samo, trzy takie same kwoty musimy znaleźć. I mamy złotówkę, 25 tysięcy, łohoho, 200 zł, 25 tysięcy po raz drugi, 24 zł i 200 zł. No tutaj niestety też pusto. Kolejna zdrapka to koniczynka i tu po prostu szukamy koniczyny. Tu szukamy koniczyny, a mamy rybę, mamy klucz, mamy drzewo, mamy ślimaka. Jest koniczyna, zobaczcie, mamy wygraną. Ja cię nie mogę, jaka ładna koniczyna. A ile nam ta koniczyna daje? Daje nam 1 złoty. No i dobra, mamy drugą wygraną. No to teraz przyszła pora na plaster miodu. Dawno nie drapałem tej zdrapki. W bonusie musimy znaleźć pszczołę, a w bonusie mamy banany. No dobra, no to musimy znaleźć trzy identyczne symbole w danej linii i drapiemy. I mamy diament i drzewko, no niestety. Koniczyna, skrzynia i bank. Nie, nie uda się już to. Mamy portfel. Portfel po raz drugi. Moneta. Plaster miodu. Będzie portfel? No nie, dali safe. Gra numer 4. Mamy ul.
Mamy koronę, koniczynę, plaster miodu i gwiazdę. Same pojedyncze symbole. Gra numer 5. Mamy monetę, mamy portfel, mamy kwiaty i sztabkę złota. Też nic z tego nie będzie. Gra numer 6. Mamy skrzynię, mamy plik pieniędzy i plaster miodu. Niestety. Ostatnia gra to będą kwiaty i muszą być tu kwiaty. No niestety koniczyna. Tutaj jest pusto. Kolejna zdrapka, to zobaczcie, co ja tutaj mi się udało dorwać. Owocowa eksplozja, owocowa eksplozja. I sobie polecimy tutaj na przyspieszeniu. I lecimy, może się uda 360 zł zgarnąć.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the
Zobaczcie, zobaczcie, ułożyła nam się tutaj linia normalnie, niemożliwe, niemożliwe. I sprawdzamy, co pod tą linią się kryje, a kryje się 3 złote. Czyli DDD, wszystko się zgadza, mamy 3 złote, 3 złote w owocowej eksplozji, no, no, no. No to ładnie. Dobrze, następna zdrapka, ekstra pensja i po prostu szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu ekstra pensja. A mamy 27, 25, 3 i 23 to są nasze liczby i szukamy. Zaczynamy 18, napis ekstra pensja, 4, 31, a i 22. Dalej mamy 19, 30, 14, 26, blisko, blisko i 29, niestety pusto, niestety pusto. No to owocowa eksplozja się uda, to może i szczęśliwe linie się udadzą, no to drapiemy.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
I niestety, moi drodzy, ale szczęśliwe linie okazały się puste. No trudno, ale mamy pisankę. Pisanka wchodzi na salony, musimy znaleźć trzy takie same symbole. No i dobra, to szukamy. I mamy kurczaczek i mazurek. No, gra numer 2. Mazurek i marchewka. To są tylko trzy chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ojej, <laughs> no dobra. Trzy tylko są. Cukierek i kurczaczek. Wiadro i marchewka. Perła i wiśnie. Mazurek i tulipan. Podkowa i cukierek. Niestety tutaj też jest pusto. Co zrobić, co zrobić? Czasem tak bywa. No to czas na premię, czas na premię. Szukamy portfela. Albo naszej jednej z wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to 31, 36, 33 i pewnie 32. No nie, 21. I mamy 21? A i 29, 34, 12, 17, 20, 20, ale 3. Kolejna linia to będzie 8, 31, 35, 19, 21, nie 22 i ostatnia to 1. Tu niestety też jest pusto. Co zrobić? To może szczęśliwe linie, słuchajcie, może szczęśliwe linie coś dadzą, coś przyniosą, może szczęśliwe linie. Jakbyście wszystko widzieli. O, tak będzie ok i drapiemy.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
No niestety, moi drodzy, super linie też są puste. No, dużo dzisiaj pustych zdrapek. Jeszcze zostały nam zdrapki po 2 złote. Kasa wpada, szukamy sejfu albo pliku pieniędzy. I mamy tutaj gwiazdę, ananasa, truskawkę, dzwonek, wiśnie, banany, korona, Rybka, zwana cytryną, winogrono i podkowa. Tutaj jest pusto. Pensja, pensja, może tutaj, może tu będą te miliony. 18 i 35. Jakby to powiedzieć, powiem wam tak, tutaj nie będzie. 19, napis pensja, 33, 16 i 20. No niestety tu kontrolne wleciały, no ale no tak czasami bywa. I miętowa kasa. A nasze wygrywające liczby to 13. Nasze wygrywające to 13 i 36. A mamy 42, 46, 31, 16, 34, 29, 28 i 35. Pusto. Podsumowanie naszego odcinka jest takie, że mamy dzisiaj wygrane, a naszymi wygranymi są owocowa eksplozja, mamy tutaj 3 złote, koniczynka mamy złotówkę i na koniec wam powiem tak, uśmiechnijcie się, bo mamy dzisiaj 5 zł, 5 zł będzie na super zdrapkę za 5 zł. Dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka, dzięki, cześć!
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all around.